Cześć, tu Oskar z bloga w w w kropka kiedy klękać w kościele kropka p l. Witam Was wszystkich serdecznie w niedzielę dziesiątego maja. Przyszło nam żyć w ciekawych, dla niektórych bardzo trudnych czasach pandemii koronawirusa. W związku z tym są różne ograniczenia oraz ostatnio obowiązek noszenia masek we wszystkich miejscach publicznych. Ponieważ restrykcje się nieco rozluźniły, czy zostały rozluźnione, coraz więcej osób ma okazję brać udział w mszach świętych bezpośrednio, nie online. Szczególnie w tygodniu dużo miejsc w kościołach myślę, że jeszcze pozostaje pustych i można skorzystać z takiej możliwości. Ja ostatnio miałem możliwość byciu na mszy świętej w tygodniu i miałem taki problem, jak przyjąć komunię z maską na twarzy. Jak pamiętacie, na naszym blogu, mówiliśmy już o tym w poprzednich wpisach, rekomendujemy, żeby dopóki są jeszcze dyspensy i dopóki jeszcze są restrykcje, w miarę możliwości brać udział w niedzielnej mszy świętej online albo przez telewizor, a komunię świętą przyjąć duchowo. Do spowiedzi, której nie można zrobić online, można się prawie w każdej parafii już umówić, albo nawet są już wyznaczone godziny, kiedy to się odbywa zgodnie z reżimem sanitarnym. Natomiast jeśli idzie o przystępowanie do komunii, my rekomendujemy, ale również jest to rekomendacja episkopatu, czyli biskupów polskich, żeby przyjmować komunię świętą na rękę. Jak to zrobić, mając maskę na twarzy? Ja musiałem szybko wymyśleć i teraz z wami chciałbym się podzielić, jak ja to wymyśliłem. Podstawowe zasady przyjmowania komunii na rękę się nie zmieniają, ale je przypomnę. Podchodząc do komunii, oddajemy cześć Panu Jezusowi, Najświętszemu Sakramentowi, przez na przykład przyklęknięcie. Następnie samo przyjęcie komunii. Zademonstruję. Założę sobie maskę. Mam nadzieję, że będzie mnie nadal dobrze słychać. Oczywiście do pre-, prezentacji nie mogę użyć konsekrowanej hostii, a nie mam też dostępu do niepoświęconego, nieprzemienionego komunikanta, więc jako taki model będzie służył ten guzik. Podchodząc do księdza po komunię, należy dać sygnał, że chce się ją przyjąć na rękę. W związku z tym rękę musisz ułożyć tak. Ja jestem praworęczny, że prawa ręka idzie pod spód, lewa na górę i przygotowuję jakby tron dla Pana Jezusa. Na tak przygotowanej, wyciągniętej ręce szafarz złoży ciało Pana Jezusa.
Kiedy leży na lewej ręce, prawą ręką mogę je wziąć, lewą uchylić nieco maski, przyjąć Pana Jezusa, założyć maskę z powrotem i odejść. Taki to sposób wymyśliłem. Mam nadzieję, że Wam się podoba, a może macie lepsze pomysły. Zapraszam do komentowania, do dyskusji i śledzenia nas na mediach społecznościowych oraz czeka-, o śledzenia nas na naszym blogu. Już ko- kolejny wpis już w następną niedzielę. Cześć!